Witajcie, witajcie. Artur Lubiacy, wszystko was wita. No i tak patrzę sobie. Nie, dobra. No i co dzisiaj? Dzisiaj jakoś Full HD, o ile jest, nie wiem czy w HD, ale na pewno ten filmik mi się będzie tak długo przesyłał, że nie wiem kiedy wy to będziecie oglądać, ale dzisiaj jest dnia 19 sierpnia chyba. Tak? Zgadłem? Poniedziałek. Tak, 19 sierpnia, Bolesława Jana. Imieniny dla was, proszę bardzo. Podziękowanie możecie pisać w komentarzu, kto tam ma na imię Jan, Bolesław, Janek, nie wiem, kuźwa Jaś. Co dzisiaj? Nie wiem, jak wy to słyszeć będziecie. W każdym bądź razie jest godzina taka. I wy to nie wiem, kiedy dostaniecie. I mam do was prezent. Tak, wczoraj kupiłem sobie Assassin's Creed Black Flag. Mianowicie to jest przedsprzedaż, więc tutaj z tyłu, jak piszę, ten pan z sklepu, no chyba się zna na grach. Też wymieniłem mu, jakie tam były części, Brotherhood, Revelations. Po kolei się pytał. Tyrania Waszyngtona, później Assassin's Creed 3. To się wszystko tam pytał, no. <clears throat> Ale powiem wam tak, koleś doinformowany, jeżeli chodzi o gry. No i można powiedzieć, że się całkiem interesuje swoim sklepem, bo to tam było Media Expert. Kupiłem i powiem wam tak, ten koleś jest całkiem, no bo co to jest za praca, jeżeli komuś nie należy na niej, tak? Bez sensu. Kupiłem ją za 29,97. Co my mamy w tej przedsprzedaży? W przedsprzedaży mamy mapki. Jak tu piszę, zawiera mapę skarbów i dodatkową zawartość cyfrową. I tutaj jest, widzicie, takie mapy są. I tutaj jeszcze chyba coś. Ubisoft. Ubisoft, moja firma, która wyprodukowała Drivera San Francisco, którego jest na kanale dużo. Dużo. No mało na razie, ale będzie. <clears throat> Bo subujecie. Ja później to widzę w analityce. Ale może tak to sobie odłożymy na bok. I teraz chciałbym wam powiedzieć dla tych takich, którzy mną się interesują. Mną się interesują, ciekawscy są, jeżeli chodzi o mój temat. No to słucham Mozarta i słucham Jana Sebastiana Bacha, bo ta muzyczka mnie podnieca. Słuchajcie. Nie wiem ile, jak wy to będziecie słychać, ale jak, czekajcie, zaraz.
Właśnie taka muzyczka. I ona jest spoczko. Linki do muzyczki, jeżeli chodzi o Mozarta i o Jana Sebastiana Bacha, znajdziecie na pewno w opisie, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany muzyką klasyczną, muzyką barokową, a chcielibyście coś podyskutować na ten temat, możecie pisać do mnie. Ja się tym zajmę, poczytam na pewno. Dobra. Nie wiem, ile się to będzie przesyłać. Mi tu pisze 318 KB. Nie wiem, ile to jest. To jest chyba 318 mega. Ludzie, trzymajcie w kciuki, że ja w ogóle to wyślę. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie i cześć. No, za niedługo PC. W piątek chyba jadę po szmalec, no bo w sobotę zostawiłem mojego brata sam, bo jechałem na basen, a chciałem się troszeczkę nabrać opalenizny. Nie wiem, czy to będzie widać. Opaleniznę troszeczkę nabrałem. Jednak dla mnie jest opalenizna ważniejsza niż komputer. Niestety. Ja stawiam sobie stawkę zdrowia wyżej niż tego. Więc trzymajcie się, do usłyszenia, na razie i cześć. Jeżeli wam się seria spodobała i odcinek, to piszcie w komentarzu i gramy za niedługo. Tylko ja się martwię jedno. Ciekawe, czy ja to zainstaluję te mapy. Więc trzymajcie się i cześć.